Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przyjrzymy się historii Franklina Clintona, jednego z trzech głównych bohaterów GTA V. Franklin urodził się i wychował w południowym Los Santos. Jego ojciec porzucił rodzinę jeszcze przed jego narodzinami, a matka wpadła w uzależnienie od narkotyków, które doprowadziło do jej przedwczesnej śmierci. Po tym tragicznym wydarzeniu Franklin trafił pod opiekę dziadków. Choć dziadek próbował wychować go twardą ręką, babcia nadmiernie go rozpieszczała. W młodym wieku Franklin zajął się drobnymi interesami ulicznymi, takimi jak handel papierosami z kolegami, co zakończyło się, gdy dziadek przyłapał go na gorącym uczynku. Z czasem Franklin trafił pod opiekę swojej ciotki, Denise Clinton, z którą mieszkał w Chamberlain Hills. Uczęszczał do Davis High School wraz z przyjaciółmi Lamarem Davisem, Tanishą Jackson i Tonią, lecz został wydalony ze szkoły za napaść na nauczyciela. Niedługo później w pełni wciągnął się w życie gangsterskie. Dołączył do gangu The Families, gdzie razem z Lamarem zajmował się drobnymi napadami i handlem narkotykami. W 2008 roku Franklin został aresztowany, prawdopodobnie za handel narkotykami, i spędził pewien czas w więzieniu. Po wyjściu postanowił odciąć się od dotychczasowego życia, uważając, że zasługuje na coś więcej niż śmierć dla paru ziomków z ulicy. Rozstał się też z Taniszą, która miała dość gangsterskiego stylu życia. Wraz z Lamarem zatrudnił się u ormiańskiego handlarza samochodów Simone Jetariana, działającego pod przykrywką firmy zajmującej się sprzedażą aut na kredyt. Franklin i Lamar zajmowali się tam odzyskiwaniem pojazdów od klientów, którzy nie spłacali zobowiązań. Jedno z takich zleceń zmieniło życie Franklina na zawsze. Podczas odbierania suwa od syna Michaela DeSanti, Jimmy'ego, Franklin niespodziewanie spotkał samego Michaela, który ukrył się na tylnym siedzeniu auta i zmusił go do staranowania salonu Simone. To zapoczątkowało znajomość, a później przyjaźń między Michaelem i Franklinem. Wkrótce Franklin zaczął współpracować z DeSantą, pomagając mu między innymi w uratowaniu Jimmy'ego z rąk złodziei jachtu czy podczas zniszczenia domu trenera tenisa, co ściągnęło na nich gniew gangstera Martina Madrazo. Aby spłacić jego żądania, Michael zorganizował skok na jubiler, w którym Franklin brał czynny udział. Była to jego pierwsza poważna, gangsterska akcja. Po napadzie do Los Santos powrócił Trevor Phillips, dawny wspólnik Michaela. Franklin został wciągnięty w coraz większe akcje i brał udział w wielu ryzykownych skokach, zarówno dla Michaela i Trevora, jak i dla skorumpowanych agentów federalnych, Steve'a Hainesa i Dave'a Nortona. Działał jako snajper, kierowca oraz członek ekipy podczas napadów, między innymi na bank w Paleto Bay, transporty wartościowych dokumentów czy same siedziby EFIB. Franklin poznał też Devina Westone, miliardera i inwestora, który zatrudnił jego oraz Lamarę i Trevora do kradzieży luksusowych samochodów. Weston nie wypłacił jednak obiecanej zapłaty, co doprowadziło do narastającej wrogości między nim a Franklinem. W tym czasie Tanisha, była dziewczyna Franklina, ostatecznie odcięła się od życia gangsterskiego i zaręczyła się z lekarzem.
Niedługo później Lamar wpadł w poważne tarapaty, został wystawiony przez Długasa, dawnego członka Families, który przeszedł na stronę Ballasów. Franklin, z pomocą Michaela i Trevora, odbił przyjaciela z rąk wrogiego gangu, jednocześnie odkrywając zdradę Długasa. W miarę rozwoju wydarzeń Franklin musiał mierzyć się z coraz trudniejszymi wyborami. Haynes zlecił mu zabójstwo Trevora, a Devin Weston – Michaela. Równocześnie Franklin brał udział w największym napadzie w historii skoku na Bank Rezerw Federalnych, gdzie wraz z Michaelem i Trevorem zdobyli 200 milionów dolarów. Franklin wzbogacił się o 27 milionów, jednak zrozumiał, że prawdziwa cena za takie życie to lojalność i przyjaźń. W finale historii Franklin staje przed najważniejszą decyzją. Może zabić Michaela, zabić Trevora albo sprzeciwić się wszystkim i wspólnie z nimi wyeliminować największych wrogów – Haynesa, Westone, Długasa i rodzinę Hengów. Zakończenie. Pod koniec swojej drogi Franklin zostaje zmuszony do podjęcia najtrudniejszej decyzji w życiu. Stoi przed wyborem, który zaważy nie tylko na jego przyszłości, ale i na losie dwóch najważniejszych osób, które poznał, Michaela i Trevora. Niezależnie od wyboru, kilka lat po wydarzeniach z 2013 roku Franklin zdołał zbudować nowe życie. Otworzył własną agencję F. Clinton Partner, oferującą usługi ochrony i rozwiązywania problemów dla najbogatszych mieszkańców Los Santos. Nadal współpracował z Lamarem, a dzięki kontaktom z DJ Pooh zdobył klienta, jakim był sam dr Dre. Z chłopaka z ulicy, który zaczynał od kradzieży samochodów, Franklin stał się kimś, kto kontrolował własny los. Biznesmenem, którego szanowali nawet celebryci i gwiazdy. Aby poznać wszystkie możliwe zakończenia gry, zapraszam do obejrzenia filmu, który wyświetla się na ekranie. To już wszystko dotyczące tematu. Zostaw łapkę w górę oraz subskrybuj kanał po więcej treści. Dziękuję za uwagę i zachęcam do oglądania poprzednich oraz kolejnych filmów.